Mamy 40 spółek na DAX-ie. No dobrze, ale czy musimy analizować 40 spółek, żeby wiedzieć, co słychać w indeksie? No to by było przynajmniej dziwne, gdybyśmy tak robili, zważywszy na to, że mamy już pewną ściągę na tym screenie. Jaką ściągę mamy? No oczywiście prócz numeracji, oczywiście prócz tickeru, oczywiście prócz nazwy, mamy jeszcze tutaj, oczywiście wybrałem biały, bo myślałem, że będę operował bardziej na slajdzie. W każdym razie mamy tutaj jego wielkość. I co to oznacza? Że tyle dana spółka, przynajmniej w teorii, a to też jest słowo klucz, przynajmniej w teorii zawiera udział w danym indeksie. I teraz, jeżeli mamy, tak jak tutaj, wgląd w to, że powiedzmy do Airbusa albo powiedzmy do grupy ubezpieczeniowej z numerem 7, mamy 7 spółek, które posiada 16, prawie 10, prawie 8, 6,5, 5,5, no powiedzmy 55% około, tak na oko, można mnie poprawić i szybko policzyć, ale to jest około 48 do 53 maksymalnie, tak na oko licząc na szybko. No to po co analizować większość spółek, skoro samych 10, albo tutaj w tym wypadku 7 powiedziałem, samych 7 spółek posiada więcej niż połowę samego indeksu, jeżeli chodzi o składowe. Innymi słowy, mówiąc jeszcze prościej, tych 7 spółek stanowi w większości przypadków to, jak rynek będzie się zachowywał.